Witaj, dziś opowiem Ci, czym jest dla mnie wybaczanie. Dla mnie wybaczanie to droga ku wolności, droga, by żyć ze sobą i z drugim człowiekiem w prawdzie, bez żalu, bez rozpamiętywania tego, co było. Wybaczanie to proces pozwalający uwolnić się od negatywnych emocji. Dlatego, aby wybaczyć, niekiedy potrzebujemy czasu. Potrzebujemy chwili ciszy, refleksji, zatrzymania. Współczesny człowiek bardzo często bywa zabiegany, nie znajduje czasu, by pobyć ze sobą, swoimi myślami, problemami, tym, co się wydarzyło. Bywa, iż latami żyjemy w jakimś konflikcie ze sobą samym bądź drugim człowiekiem, a nieraz wystarczyłaby chwila refleksji, zadumy, zamyślenia i w końcu rozmowy. Tak, rozmowa klucz do sukcesu na tylu płaszczyznach, również do tego, by wybaczyć. A może właśnie ty od lat żyjesz z żalem do samego siebie, że coś ci w życiu nie wyszło, sprawy poukładały się inaczej niż tego chciałeś. Żyjesz, choć nie wiesz po co, dlaczego, dla kogo. Usiądź proszę wygodnie w komfortowym i cichym miejscu. Weź głęboki oddech i wybacz sobie. Spróbuj żyć od nowa, na czystą kartę wpisując nowe wydarzenia. Wybaczyć sobie to zrzucić z siebie wielki, ciężki plecak pełen ciężkich kamieni. Zobacz, o ile teraz ci lżej. A może od jakiegoś czasu żywisz urazę do kogoś, lecz brak ci odwagi, czasu, energii, by coś z tym zrobić. Już dziś spróbuj się nad tym pochylić, zatrzymać, przemyśleć, wyciągnąć do kogoś dłoń, a gdy będziesz gotów, wybaczyć. Nie zmienimy tym tego, co było, lecz możemy uczynić twoją i kogoś przyszłość lepszą. Człowiek nigdy nie jest tak piękny jak wtedy, gdy prosi o przebaczenie lub gdy sam przebacza. Pamiętaj, aby być dobrym dla siebie i innych, bo zasługujesz na szczęście.